Siemano, widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Wormax io i nie było dawno na FeremisYT Plus, widzowie. Na tym kanale bardzo dawno nie było odcinka. Dobra, widzowie, wiecie co, ja chyba będę... O kurde. Jak się tak... A, widzowie. Musimy go zabić. Chodźmy tego otoczmy. A się szybciej biega? Ja tak dawno nie grałem w Wormax io w ogóle. Kto pamięta, kiedy grałem w Wormax io? Chyba nigdy nie grałem w Wormax io, widzowie. Nigdy, no nigdy w tym roku. Na pewno. Kurczę, trzeba go jakoś tutaj otoczyć. Ja ci... Ale trzeba... A nie, bo on tak ma toksyczną masę, więc to nie ma sensu. Jezu, rozwaliłem go. On ma trującą? Nie, on ma taką normalną. Ja nie mogę, widzowie. Dobra, nie, on ma toksyczną. Jego nie chcę atakować. Dobra, widzowie, wiecie co robię? Stop! Ej, czemu stop? Ara, koniec. Co? Dobra, widzowie, wracamy. Kolejny raz. Ja ci kręcę. A, zabijam. A, widzowie. O kurde, może się otoczyć, zapomniałem. Mówię, że dawno nie gram. Stopa mógłbym teraz użyć. To był idealny czas na stopa. Prawie umarł. Ja! Ci kręcę, to jest taki stres. Sorry, widzowie. A. 280 tysięcy. Co jest, widzowie? Na pewno ją dobijemy. Kurde, jakbyśmy go rozwalili. Ej, pa, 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 tutaj masa, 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 widzowie. A nie! Siebie nie da się zabić. Nie, zapomniałem, jak się gra to totalnie. Dzisiaj nie da się zabić. Dobra. Teraz mam taki bardziej luzik. Dobra. Dobra, widzowie. Idziemy go rozwalić. Jo, rozwaliłem go. Am, am, am. Głodny, głodny. Jo! Gdybym nie kliknął chyba tego, to by to było po mnie. To już by było po mnie. Czekamy, kiedy on ten... Kiedy on przy... Dobra, wiecie co, widzowie, ja idę na kuj i idę stąd. Ja ci kręcę, ten kotek. Dobra, widzę, ja się boję. A, tu widzę. Przecież taki podstawowy wzrost to jest 1000. Ja ci... I on mnie toczy. Dobra.
Jej, widzowie, dobra. Wyszliśmy. Nie, nie, widzowie, nie, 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 uwięził mnie. Dobra, widzowie. Tak mnie uwięził mnie. Kurczę. Widzowie, ja uciekam. Uciekam. Ja cię kręcę. Jaka stopa. Stop coś daje. To daje coś takiego, że on się odwraca po prostu. Ale. Weźmy lepiej to. No, idę na kół. Toksyczność? Jest, mamy toksyczność. Ale widzę, mamy toksyczność. I sobie znowu zaczynamy. Taki maluszek. Widzowie, napiszcie w komentarzu w ogóle, co mam nagrywać, bo już trochę pomysłów mi zleciało. Co mam nagrywać, widzowie? Nie wiem. Dobra, to zrobimy na społeczności może. No bo nie wiem, czy mam odblokowaną społeczność. Nie wiem, widzę. Ale co mam nagrywać? Takie pytanie. Robloxa, Minecrafta, czy po prostu na plusie. Jo! Ale coś to kliknę wy, jak coś to kliknę wy, jak coś to kliknę wy, spoko, spokojnie, spokojnie. Jo! Cię kręcę, no, a to był stres. A tutaj mamy dwa takie kulki. Dwie kulki bardziej. To jest taki stres. Dobra, widzę, lecimy. Jo! Jest ja. Dobra, dobra. To wiecie co, ja go biorę. Jej! Wow. Nienawidzę tego trybu. Nie no, żartuję, lubię. Ale widzę, to stres. Ja nie lubię stresować. Ze swojego życia. Zawsze zostaję bity, niszczony. Tak, widzę. Ja cię kręcę. Ale widzowie, lecimy go. Ja cię kręcę, żeby umarł. Ja już tego... No na polowankę <laughs> swojego życia. Znaczy muszę być... Ja! Uwaga, zawał! Mam za... Dobra, widzowie. Teraz się skupiamy, nie ma opcji. Musimy wygrać Wormax io. Widzowie, musimy wygrać Wormax io. Szczególnie o toksyczność sobie wezmę. A. Szybko bierzemy te. Ty. No czemu nie mam tego? Czemu nie będę tego wziąć? Mam takie pytanie. Dobra. Wiecie co, widzowie? No zwalamy go chyba. Chyba. A nie mam nic do stracenia, bo mnie nie zje. Nie pozosta z tej masy. Dobra.
Ja cię. A, co ja? Co ja robię? Bagowało mi się wszystko. Okej. Okej. A. Nie ten go atakował. O, tego bym chciał zaatakować, on jest byczkiem. Okej, on pewnie A. Dobra. Takiego byka, o kurczę, ale dobra, on nie jest opłacalny. Ja się kręcę. Jej! Takiego byka rozwaliliśmy! Widzowie, takiego byka. Ja nie mogę. I uciekam, dobra, niego nic biorę. Ale patrzcie, widzowie, co się stało. Ten byk odmienił moje życie. Teraz będę sobie otaczać. Ja otoczę kogoś. A to po nim. A! Ja, widzowie, ja bym tam wpadł. Ja, dobra, tego to nie rozwalam nawet. Tego to mam szans, widzowie. Otaczam go. Dobra. To jest ryzykowny pomysł. Ja to sam otoczę. A nie jest. Jestem otoczony, ale wezmę wszystko z niego. Ej, patrzcie, widzowie! Widzowie, ile tego mam? A, widzowie. No. Nie! Nie! Odwalam mi strona, słuchawki, wszystko ciąga, widzę, to już było na tyle i na razie.